Witam. Przed Państwem portret wykonany przez moją osobę w ołówku. Jest to święty papież Polak Jan Paweł II. Przybliżę teraz bardziej twarz Ojca Świętego i część ubioru. I powiem tylko tyle, bo nie będę tutaj Państwa uczyć, jak wykonuje się portrety, do jakich ołówków należy sięgnąć. Tylko powiem tyle, że nie jest to portret wykonany jednym ołówkiem. Jestem samoukiem, więc robię to jak czuję, jak uważam, bo nie kończyłam żadnej szkoły artystycznej, to od razu się przyznaję. I tak maluję sama siebie. Ale moim zdaniem najważniejsze jest, żeby na danym portrecie było widać, kogo on przedstawia, to już jest dobrze. I dlaczego tak postanowiłam namalować Jana Pawła II? Dlatego, że Jan Paweł II naszej rodzinie towarzyszy na pewno od początku swojego pontyfikatu, chociaż już odszedł od nas, to dalej jest jakby z naszą rodziną powiązany. I tutaj pokażę chociażby, już wymieniając portret, pokażę figurkę Jana Pawła II, zakupioną, kiedy rozpoczął się pontyfikat w 1978 roku. Już uległa trochę czasowi, ale nadal widać, że jest to święty papież. I co jeszcze? Wracając właśnie do papieża, mam jeszcze taki pamiątkowy kalendarzyk z 1992 roku, zachowany oczywiście do tej pory i dalej pozostanie w takich naszych zbiorach.
I chciałam też powiedzieć o tej publikacji. Kiedy byłam studentką KUL-u, napisałam artykuł do książki pod tytułem Musicie od siebie wymagać. I nie chcę tutaj przybliżać samego artykułu, ale na pewno chcę przeczytać wiersz, który wtedy napisałam jeszcze dodatkowo do artykułu. I to był wiersz o Janie Pawle II. Niezapomniany Jan Paweł II. Cały świat usłyszał o Polsce dzięki Tobie, tak wybitnej i światłej osobie. Tak wiele dla kraju zrobiłeś, jego największym orędownikiem byłeś, niestrudzenie Słowo Boże głosiłeś. Nad życiem Polskę umiłowałeś, byłeś dlań światłem nadziei, co rozświetla mroki. O jej wolność walczyłeś i zwyciężyłeś. Byłeś pasterzem dusz. To zadanie powierzył ci sam Bóg. Tak wielką osobowością, Ojcze, byłeś. Ale nigdy się nie wynosiłeś. Twa skromność i humor zachwycały każdego. Wszyscy uznawali cię za świętego. Nasz Ojcze, jesteś teraz w niebie, lecz nikt nie zapomniał Ciebie. Wszyscy ludzie Cię kochali. Kiedy odchodziłeś, za Tobą płakali. Cała Polska w żalu się zjednoczyła i za Ciebie się modliła. Z Tobą odeszła cząstka każdego z nas. W pamięci na zawsze zostanie nam Twa zacna twarz. To jest właśnie wiersz z publikacji. I tak jak już mówię i mówiłam, że papież towarzyszy nam przez cały czas w życiu, to pokażę jeszcze portret wykonany w kolorze z 2014 roku Jana Pawła II. Mamy go też do tej pory. No i jeszcze na pewno pokażę kalendarz zakupiony w 2022 roku, kiedy rok się tylko zaczął i też właśnie go posiadamy. I właśnie oprócz samego Ojca Świętego w takiej naszej domowej kolekcji są też takie rzeczy święte, można powiedzieć, bo jest różaniec z Częstochowy należący do mojej praprababci, który ma około 100 lat. A w ogóle przedmiot uznaje się za zabytek, kiedy przekroczy 50 lat. I zaraz pokażę różaniec.
Stuletni. Piękny. On jest ogromny. Nie będzie tutaj tego widać. Na pewno w zestawieniu z moją dłonią widać krzyż, medalion i same te paciorki są bardzo potężne. Widać na przykładzie mojego paznokcia. On jest tutaj złożony, ale jest go naprawdę bardzo dużo. No jak się go rozłoży, 50 centymetrów spokojnie osiągnie. I tutaj jeszcze jest, też należący do mojej świętej pamięci praprababci, replika obrazu Matki Boskiej Częstochowskiej. Piękna. Nawet malowałam nieraz Matkę Boską Częstochowską. Pokusiłam się namalować ją na swojej ścianie, jednak nie jest ona jeszcze całkowicie ukończona, aby ją pokazać. I co jeszcze? No to też ma tak samo i z tych lat ramki zabytkowe. O tak będzie w całości. No i taki jeszcze bardzo ważny ostatni przedmiot, który chcę jeszcze pokazać, tylko zrobię miejsce. Zrobiło się dosyć tłoczno. I żeby oddać piękno tej naszej figurki, to myślę, że położę ją w pozycji leżącej, ale jest to figurka stojąca. Spójrzcie Państwo. To jest Matka Boska, która depta węża. To jest też figurka około stuletnia mojej praprababci. Ona jeszcze jest przed renowacją i pewnie tą renowację wykonam sama. Ale widać, że jest wiekowa, bo jeszcze to jest właśnie taki dawny styl robienia figurek maryjnych. I tutaj te kolory, które widać, niczym nie umniejszają tym współczesnym kolorom.
Także to są takie nasze dumy z tej takiej domowej, można powiedzieć, tej katolickiej kolekcji, które też oddają, prawda, poniekąd naszą wiarę, bo nie jest to tylko tak, że my idziemy do kościoła i kiedy jesteśmy w kościele, to można powiedzieć, zachowujemy się tylko wtedy dobrze, ale staramy się także i poza kościołem. W trakcie tygodnia. Ja też zawsze noszę i nie rozstaję się z medalionem Matki Boskiej z Dzieciątkiem Jezus. Noszę go na swojej szyi. I też na palcu mam różaniec, który pomaga mi w życiu codziennym, w tych trudach dnia codziennego. Zawsze z rana odmawiam dziesiątek różańca. I kiedy były takie drobne przerwy w odmawianiu różańca, było mi zdecydowanie ciężej w życiu. To ode mnie tyle. Dziękuję za uwagę i wszystkich Państwa bardzo serdecznie pozdrawiam. Natalia Żurecka-Gil.